Dzień dobry. Chciałbym przedstawić Wam tutorial, jak zresetować urządzenie z Androidem. Po pierwsze, wchodzimy do ustawień. Następnie kopia zapasowa i zerowanie. Naciskamy ustawienia fabryczne. Zresetuj urządzenie. Usuń wszystko. I zaczyna się cała magia usuwania. Bardzo często zdarza się, że urządzenia są resetowane, ponieważ miejsce jest zalegane i cały czas jest wolniejsze. I się usuwa wszystko. W poradniku pokażę Wam też, co zrobić, kiedy się zresetuje i jak je odnowić te urządzenie. Krok po kroku. Urządzenie moje było też resetowane, ponieważ było bardzo wolne i było bardzo dawno nieużywane, dlatego więc musiałem je resetować, żeby nie było w nim zbędnych śmieci przed ponownym przed ponownym używaniem urządzenia. Reset trwa trochę długo, więc powrócę do Was, kiedy się znowu uruchomi. Dobrze, uruchomił się ekran startowy Samsunga Galaxy. Wybieramy język polski. Jest tu cała masa języków, ale polski. Start. Łączymy się z dowolną siecią Wi-Fi. Kiedy już łączymy się, kiedy połączymy już się z internetem, ustawiamy godzinę i akceptujemy regulamin. U mnie ustawiło się już domyślnie, automatycznie. Wciskamy dalej. Umowa licencyjna. Całą musimy przeczytać. Rozumiem. I tak. Dalej. I teraz mamy czy konto z Google. Ja mam.
I poczekamy. Muszę najpierw wpisać dane. Kiedy już się zalogujemy, pytają nas czy u, o usługi Google. Tworzenie i przywracanie kopii zapasowej. Nie, ja nie chcę kopii zapasowej. Nie pozwalam na nic. Cyk. Dalej. I kto będzie używał tego tableta? Wpisujemy swoje imię i nazwisko. I przechodzimy dalej. Czy chcemy, to jest przy Samsungu, czy chcemy, pyta nas o konto Samsung. Ja nie chcę, pomiń. Pomiń. I nazwa urządzenia. Jan Galaxy Tab E. Poużywamy to na tablecie Samsung Galaxy Tab E. Zakończ. I wita nas obraz startowy. To jest koniec tego poradnika. Dziękuję.